To, moi drodzy, chciałem, że święto Trzech Króli
To jest złoto należne królowi.
Anioł we śnie radził im, żeby w drodze powrotnej ominęli króla Heroda. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterze co paśli pod worem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dzieci z Orszaku Trzech Króli. Wielkie brawa. Wielkie brawa dla klasy. Okej, czy mamy już wszystkich?
Żebyście w tym roku spotykali tylko na swej drodze wspaniałych i dobrych ludzi, przyjazne i wyciągnięte dłonie. Wszystkiego dobrego w imieniu naszego samorządu.